Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze skoków widzów. W tym odcinku jeszcze więcej waszych skoków, bo ostatnio było piętnaście, a dzisiaj jest aż siedemnaście, natomiast pięć z nich, no widzicie, Kubikal jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ogólnie jeżeli wam się film spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie kanał, jeżeli ogólnie wam się content podoba, lubicie skoki narciarskie, ja też lubię, więc nas to łączy.
Będzie fajnie, jak zostawicie suba.
Ostatnio było od dołu, dzisiaj od góry. Autobusowy Macix i jego dziwny skok. Sprawdzimy, co tu się wydarzyło. Oberstdorf H S dwieście trzynaście, chyba debiut tej skoczni w tej serii. W ogóle skocznia wydaje mi się, że jednak mało używana teraz w D S J. Kiedyś wiadomo, były te nie, były standardowe tylko skocznie. To było, to była też inna, inna sytuacja. Zobaczmy, szura, szura czy nie szura? No nie szurał. O, dziwne noty dostał. To jest, to, to jest bardzo dziwne. Wyjście z progu, no za wcześnie, za wcześnie, lekko za wcześnie. Tutaj bardzo się agresywnie położył na narty. Jeszcze byłbym w stanie zrozumieć te czternaście i pół, gdyby w takiej pozycji dojechał do linii sędziowskiej, w sensie do tej linii bezpieczeństwa, no to, natomiast on totalnie nie dojechał tam, no i się totalnie wywrócił, jakby chyba umarł. Czy to jest jakiś niestandardowy face? Nie, to chyba Jussi Koskela. Give it some time, Team Davinion. O, Team Davinion, ja go kojarzę z online, on gra, on gra w online, on mi wysłał w ogóle w zipie, w zipie te, te powtórki, trochę dziwnie, tak oryginalnie. Harrachov, czyli skocznia nieużywana, szkoda, miałbym najbliżej do niej na Puchar Świata, jakby się odbywał. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś tam się coś odbędzie. A, <laughs> rozumiem, o co chodziło. No, niekoniecznie to musiało być takie proste, żeby tutaj skoczek się położył, bo jednak ma całkiem dużą prędkość, więc to naprawdę trzeba było zrobić w odpowiednim momencie, żeby on dokładnie spadł z taką małą prędkością. No i się udało, do, dosłownie zero metrów, no to od sędziów zero. Brawo, Team Davinion. Is he dead or? Czy tam nie powinno być no na końcu? Nie wiem, nie wiem. Może powinno, może nie. Team Davinion, znowu Team Davinion, tym razem na Vikersund H S dwieście czterdzieści. Chyba team lubi skakać na skoczniach do lotów narciarskich. Chyba że to po prostu są testy i właśnie jakieś takie eksperymenty na tych skoczniach, jak, tak jak przed chwilą na Harrachowie. O, o, Gibbon, ale w ogóle... Ty, ale jakiego on Gibbona zrobił? Takiego, takiego dziwnego. Co mu się stało? Aha, czy... O, <laughs> to, to, też dobre. No, rzeczywiście tak upadł, tak zjechał. No ciekawe, czy przeżył. W ogóle, czy wyjście z progu było dobre? Zobaczymy, czy team umie wychodzić odpo-. O, chyba umie, chyba, chyba jest dobrym graczem, oj, bardzo dobrym graczem, ale tutaj tak, Gibbon był, ale zobaczcie, co dalej było. On się tutaj gibał, a te narty... Ach, dobra, ale okej, on, on robił to tak szybko, że narty... No tak wyglądało za jeden, że narty się nie gibały, takie sztywne były. On tutaj się gibał, te narty się dla mnie tak wyglądały, że, że się nie gibały, ale jednak się lekko gibały, natomiast musiał to robić bardzo szybko. No i Team Davinion po prostu zginął na skoczni. A ciekawostką jest, że byłem w Vikersund w marcu, jest odcinek na kanale, więc jeżeli jesteście ciekawi vloga z Vikersund i jak było Viker, Vikersund się wymawia po norwesku, no to możecie obejrzeć. Kubikal jeden, mamy teraz maraton powtórek Kubikal jeden, o, chyba ich nie mamy jedno. O, mamy, mamy drugą, dobra, Bad Mitterndorf H S dwieście, tam nie ma skoczni, nie wiem jaka to skocznia, nie mam pojęcia. Kubikal dwa tym razem, Franek Stoch z Portugalii, dobra. Oczywiście Bad Mitterndorf musi się znaleźć w odcinku, bo odcinek ze skoków widzów bez, bez Bad Mitterndorf jest po prostu odcinkiem straconym. dwa metry na sekundę wiatru pod narty.
Ale nienaganna sylwetka w locie i telemark, ale pięknie leciał, bez ruchów, bez nawet mikroruchów w powietrzu. No styl fantastyczny. Wyjście z progu, no może lekko za wcześnie, ale, ale zobaczcie, tutaj jeszcze się gibał troszeczkę, ale tutaj w tym momencie... Ja nie wiem, ja nie wiem, jak on to zrobił. Fantastyczny skok jeszcze z telemarkiem. W ogóle wylądował tym przyciskiem, którym ja nie ląduję nigdy, bo ja, ja chyba klikam lewy, a on kliknął prawy. Nie no, Franek Stoch mi tutaj zaimponował. To nie jest jakaś oszałamiająca odległość, bo z takim wiatrem wydaje mi się, że, że jestem w stanie dalej skoczyć. Możemy to zweryfikować. Nie pamiętam, która tam była belka, natomiast ja mam belkę pierwszą, czyli najniższą. Niżej się już nie da, więc jestem bardzo ciekawy, czy uda mi się skoczyć tak daleko. dwieście osiem metrów, tam było tylko, że... Pytanie, czy tam było to na... O właśnie, zobaczcie, że ja lecę, ja lecę dalej, ja lecę dalej. Oczywiście nie wylądowałem telemarkiem, ale tak jak mówiłem, da się tu polecieć nawet z tej belki pierwszej dalej przy takim wietrze. Kubikal trzy, niestety bez powtórki, bez, bez, bez skoczni. Gilowice H S dwadzieścia, o, tu to mamy skocznię. E, Gilowice, ja tam skakałem, ja tam skakałem, na żywo tam skakałem, również film na, na YouTubie, ale nie na moim kanale, tylko na kanale Wiktora Pękali. Szkoda, że tutaj nie ma tej drugiej skoczni, tego modelu skoczni obok, ale kibice są. W ogóle w rzeczywistości tu jest boisko gdzieś obok, z tego co pamiętam. Tu jest ta druga skocznia, szkoda, że jej nie ma. Dobrze, dobrze, F jeden. F jeden, sprawdzamy, co tu się wydarzyło z Kubikalem, rozumiem. O, ja bym tak chciał skoczyć, ja bym tak bardzo chciał skoczyć. Niestety w rzeczywistości kompletnie mi to tak nie wyszło. Jak jesteście ciekawi całego filmu, no to do Wiktora Pękali na kanał, tam można obejrzeć. Oddałem chyba trzy próby, no i mnie bardzo bolały nogi, kolano mnie bolało bardzo. A trzy dni później jechałem do Ruczynowa. Gdyby mnie nie bolało kolano, to być może już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku bym skoczył w Ruczynowie. Tak skoczyłem rok później, ale kolejny rok później już nie skoczyłem, bo stwierdziłem, że prędzej się zabiję niż tam coś osiągnę. Kubikal pięć niestety bez powtórki, to znaczy jest powtórka, ale bez skoczni. No nie, no jak to? Ale to jakiś totalnie długi skok, dwieście trzydzieści jeden metrów, no, no gdzie jest skocznia? No mówię, mówię, wysyłajcie mi powtórki ze skoczniami, ze skoczniami w pakiecie, no bo ja widzicie, ja nie mam wszystkich skoczni, nie wiem, na których wy skaczecie skoczniach, także no, wysyłajcie mi dalej powtórki. No właśnie, nie powiedziałem tego, wysyłajcie mi powtórki na maila skubikal małpa gmail kropka com, tam możecie wysyłać plik powtórek i oczywiście jak skaczecie na skoczni niestandardowej, to również skocznie wyślijcie, żeby nie było właśnie takiego przypadku. Lillehammer sto czterdzieści siedem metrów, spoiler alert totalny, bo wiem, ile skoczył już zawodnik, ale uff, to jest bardzo duża odległość, potężna odległość, a wiatr wcale nie wieje, no dobra, o, o, o. <laughs> Mówiłem, że wcale nie wieje taka mocno, a tutaj dwa przecinek pięć nawet przez chwilę było, co za skok, co za próba, sto czterdzieści siedem metrów, czy on to wylądował telemarkiem? A na progu... Uuu, chyba idealnie, albo lekko spóźniony, ale wydaje mi się, że przy takiej odległości nie mogło być spóźnione, to musiało być idealne. Naprawdę bardzo w odpowiednim momencie to zrobiłeś. I co, telemark? Telemarkiem jeszcze, ja pierniczę. Telemarkiem na sto czterdziestym siódmym metrze wylądował. Ja nie wierzę, co tu się dzieje. Tylko że on miał w pewnym momencie wiatr dwa i pół metra na sekundę wiatru pod na... Wiatr, no me...
Siła wiatru, prędkość, szybkość tego wiatru była dwa i pół metra na sekundę, a kierunek był, nie, no w sumie tak, zwrot był pod narty, kierunek prostopad, równoległy, a nieważne. No tak czy inaczej miał przez chwilę dwa i pół metra na sekundę wiatru pod narty, ja takiego wiatru nie wylosowałem, widzicie jeden przecinek osiem, ale chciałem zweryfikować, czy ja też tak daleko umiem skakać, czy jednak nie potrafię, no najwyraźniej, no, no, no coś tam umiem, no ale te, to, to musiałbym mieć mocniejsze warunki. O, może teraz dwa, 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 trzy, o, dwa, dwa, utrzymaj się, utrzymaj się, wiej daleko, mocno, mocno, no niestety nie wyszło, nie wyszło, to jest pięć metrów prawie różnicy, no ale warunki też robią swoje. Mocniejszy upadek autobusowego Maciksa. Autobusowy Macix już dzisiaj był, rozpoczął ten odcinek, a tutaj mamy jego drugą powtórkę, również na Oberstdorfie, tak, Oberstdorf S dwieście trzynaście. A, no to zdecydowanie mocniejszy był upadek. Bania zryta. Ogólnie jakby to powiedzieć, ja nie polecam tego robić w domu. Yy, to jest dosyć... O, bolesne. O Jezus Maria, kark sobie skręcił. Boże, Boże, nie no, niepoważny jest chłopak. Jeszcze bezwładnie tutaj leciał i sobie pewnie złamał kręgosłup. Nie no, bez kitu. Masakra. Jeszcze szpagaty tu robił, o, bawił się w taniec z gwiazdami. Pierwszy ładny gibon. Tak, autor mi pisał w mailu, o, też na Harrachowie, że to był, że nauczył się gibona zrobić. To znaczy, obejrzał sobie mój film i stwierdził, że on chce się nauczyć gibona i po piętnastu minutach chyba tam napisał, że zrobił taki gibonik. Ja jeszcze go nie widziałem, także to może być dla mnie zaskoczenie albo... No bo nie zaskoczenie, może mogę się zaskoczyć albo przyjąć to ze świadomością. O, rzeczywiście, ja tak nie umiem, ale to było dobre. To było dobre, tylko pytanie, czy to ci coś ci dało, bo skoczyłeś sto dziewięćdziesiąt cztery metry, wydaje mi się, że poszedłeś za bardzo na narty, ale generalnie gibon, myślę, że jak na piętnaście minut nauki, całkiem, całkiem przyzwoity. Dobre wyjście z progu, trzeba wyjść przy gibonie, dobrze wyjść z progu. O, taki lekki był, no lekki był, no nie ma co się oszukiwać, że był, ale tutaj wydaje mi się, ale miał dwa cztery też pod narty. Nie wykorzystał. Wydaje mi się, że nie wykorzystał tych warunków, ale skok oczywiście niezły, gibon niezły. Jeżeli to trwało kilkanaście minut, to ja jestem z ciebie dumny. Planica, Planica, H S dwieście czterdzieści, czyli ta nowa skocznia. Kamil Stoch, proszę państwa. Nie, to Klemens Murańka, <laughs> ale podróba. Podróba Kamila Stocha, nie? <laughs> Klemens Murańka. To w ogóle konkurs drużynowy. Aha, miałem puszczać na jeden iks. Dobrze, patrzymy na jeden iks. Och, to będzie bardzo daleki skok, ja już to widzę. Klemens Murańka, Boże, co on robi? Klemens Murańka, co za piękna próba. No żałuję, że telemarkiem nie wylądowałeś, ale dwieście czterdzieści siedem metrów, co za próba Klemensa. Klemens oczywiście, przypomnijmy, że w rzeczywistości jest na emeryturze, a te wyjście z progu jego wirtualne, o, za wcześnie, mogło być jeszcze dalej. No nie wyszło, nie wyszło, ale, ale sylwetka w locie nieruchoma, fantastycznie to wyglądało, lekko bujało się, bujało, jak, co się bujało? Jego ciało się bujało. No i w ogóle zaczął lądować na dwieście trzydziestym czwartym metrze, a wylądował czternaście metrów Dalej oczywiście na dwie nogi, no bo taka odległość, to jest planica tutaj. Tutaj telemark przy takiej odległości raczej, raczej niemożliwy, chyba że byś leciał nisko, bardzo nisko z jakąś bardzo małą prędkością i byś doleciał do tych metrów. No, także noty słabe, ale, ale skok fantastyczny. W ogóle dzisiaj nie zwiedzaliśmy żadnej skoczni. Planicy wydaje mi się, że nie ma co zwiedzać. W sumie ten model skoczni taki nijaki bym powiedział. Oczywiście planica planicą, natomiast na skoczni nic specjalnego nie ma, a szkoda. Ktoś by może podjął się zadania zrobić tu jakieś trybuny, takie jak w rzeczywistości, albo jakieś barierki lepsze, może coś, ten teges. O, kolejna planica, H S dwieście czterdzieści Telemark i co? I Team Davignon, trzecia powtórka od Teama, Jussi Koskela, Team Davignon, również Puchar Świata. Nie jest to trening, wiatr mocny, mocny, wydaje mi się, że może być mocny zaraz pod narty. Teraz zelżał, ale wydaje mi się, że teraz idzie w górę. E, lekki gibon był, lekki gibon, ale na poprzednich powtórkach też tak mieliśmy, ależ pięknie leci, no i on leci niżej, on leci niżej, zdecydowanie niżej i wylądował właśnie. Taka sama odległość jak Klemensa Murańki przed chwilą, a widzicie, niżej leciał, zdecydowanie niżej. Wydaje się, że mógł mieć też niższą prędkość, dlatego wylądował telemarkiem, dlatego mógł, był w stanie wylądować telemarkiem, ale zdecydowanie leciał niżej. Być może było też, o, może podobne, ale Gibon, Gibon chyba zrobił swoje, co nie? Tak mi się wydaje, że też tutaj pomógł, ale tutaj leciał zdecydowanie niżej. No i też, ale zobaczcie, że zaczął później lądować, bo Klemens zaczął lądować tutaj dwieście trzydzieści trzy, dwieście trzydzieści cztery, a Team zaczął lądować, o tutaj, dwieście trzydzieści sześć. Dwa metry różnicy, no ale może to właśnie o to chodzi. Co prawda, nie tak stabilnie jak zazwyczaj lądują zawodnicy w D S J, bo lekkie problemy tam miał, no ale noty fantastyczne, dziewiętnaście i pół za takie lądowanie. Kłóciłbym się, kłóciłbym się. Teraz nie mamy tutaj przynajmniej mgły, ale ciekawe, dwie powtórki dosłownie pod rząd i dosłownie taka sama odległość, tylko właśnie ten telemark zrobił tutaj potężną różnicę. No co, no tam są schodki, no teraz je widać. Przed chwilą była mgła, to nie było widać, ale generalnie skocznia chyba pozbawiona takich dużych szczegółów. Pozdrawiam serdecznie z rodzinką, no nie ma skoczni, nie znaleziono skoczni. Ja pozdrawiam bez skoczni ciebie. Cholera jasna, dobrze, że wziąłem siedemnaście powtórek aż, bo tutaj część odpada. Wysyłajcie te powtórki ze skoczniami, jak są niestandardowe, no bo ja ich mogę po prostu nie mieć. Kolejna powtórka to jest rekord Kazachstan K osiemdziesiąt pięć. Tu tą skocznię mamy. Ta skocznia jest, myślę, że bardziej popularna od tych mniej popularnych. To jest skocznia w ogóle z D S J dwa. Bartłomiej Kobiela, czyli też Puchar Świata z numerem startowym numer jeden, co ciekawe. No i bardzo, ale to bardzo niska prędkość na progu, no bo chyba na tych skoczniach z D S J dwa to się bardziej spada niż idzie do góry, ale sto cztery i pół metra, e, nie wiem, czy to jest bardzo daleko. Chyba to bardzo daleko, skoro dostałem tą powtórkę. Nie wiem, jakie są standardy na tych skoczniach z D S J dwa, nie lubię ich tak szczerze.
E, bo na nich się bardziej spada niż leci, ja wolę jednak te mamuty, gdzie się niziutko leci nad zeskokiem i daleko. A ten wiatr tak naprawdę na tych skoczniach Z S J dwa to nie wiem, czy aż tak bardzo pomaga, na pewno mniej pomaga niż na tych mamutach. Ale generalnie sto cztery i pół metra w sumie możemy przetestować i zweryfikować. Kazachstan K osiemdziesiąt pięć i Kubikal w treningu. sto cztery i pół metra tam Bartłomiej miał, a ja będę miał pewnie, pewnie no mniejszą odległość, chociaż, choć czekaj, co? Przecież to jest dalej, no pra, prawie, no nie, sto jeden i pół, no to trzy metry różnicy, dobra, okej. Okej, ale może jak się bardziej postaram, to coś mi tutaj wyjdzie lepszego. Ale rzeczywiście to nie jest takie hop siup skoczyć tak daleko. Może było dalej, może było bliżej, zobaczmy. Uuu, jeszcze bliżej, no dobra. Bartłomiej, miałeś rację. A, bo to był rekord, tak? Rozumiem, że to był jakiś rekord. Może był jakiś światowy rekord, albo twój tylko. Tak czy inaczej, to był jakiś rekord. No. Upadek po roku w D S J. Po jak po roku? Co? Co? Po roku? Dlaczego po roku? Oberstdorf. Trzeci raz w ogóle w tym odcinku mamy Oberstdorf, tą skocznię. Najpopularniejsza dzisiaj. Ostatnio była najpopularniejsza Bad Mitterndorf, ta Juskowa, a tutaj bardzo podobny skok do autobusowego Maciksa, będąc szczerym. Upadł, zjeżdża, narta mu się jedna nie odpięła, zjeżdża na tyłku, robiąc gwiazdę. Jussi ma po prostu chillerę. O, właśnie, o to chodzi, o to chodzi, tak trzeba żyć. Ostatnia powtórka na dzisiaj. Świetny skok Harrachov, gdyby nie zepsucie pozycji. Długi tytuł tej powtórki, co daje nam dosyć, no może nie szczegółowy aż tak, ale bardziej szczegółowy opis niż na, na, niż na tych skokach poprzednich. Uuu, Gibbon, ale lekko z opóźnieniem, tak mi się wydaje. Zobaczmy, leci, o, ale, ale to mogło być daleko. To nawet ja widziałem, jak ty łapałeś noszenie, stary. To mógłby być daleki skok, gdyby nie zepsucie pozycji. Miałeś rację. Wybicie, wyjście z progu. O, pięknie, Gibonik zrobiony. No i tutaj coś się złego wydarzyło, bo tutaj, no tu zacząłeś łapać noszenie. Mam wrażenie, że tu zacząłeś łapać noszenie, a tutaj tak poszedłeś agresywnie niestety na narty. Potem to powietrze nad, narta, nad narty się dostało, sparsowało cię normalnie do ziemi. Dzisiaj jeszcze nie oglądaliśmy skoku z F cztery, więc no w każdym odcinku musi być F cztery. No, no umówmy się, to jest też klasyka gatunku, że F cztery musi być. O, F cztery jest, ale mnie teraz nie ma. Kamerka zniknęła. No, no tutaj mogło być nawet poza H S, no mogło być, ale nie było. A ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Na tle pięknej skoczni, e, no dobra, może nie pięknej, ale skoczni w Harrachowie. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jussi Koskela również wam... A czekaj, bo to nie... A to chyba to Jussi, to chyba Jussi, no o, o przepraszam. Jussi Koskela również wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Mam nadzieję również, że lubicie D S J. Ja również mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to fajnie, jakbyście zostawili łapeczkę w górę i zasubskrybowali kanał. Tak jak mówiłem, wysyłajcie nadal powtórki na mój adres e-mail. A ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!